Halo, halo, witajcie na konferencji FAME M M A dziesięć! Mamy ważnych zawodników do przedstawienia. Pierwszym z nich będzie... Kamerzysta!
O, siema, siema ty, Boxdel, siema, elo. Ty ochroniarz też, o siema, ty nie znam ciebie też, będziemy też. Co, co wy tam za napisy przygotowaliście? Ja nie jestem jakiś Don Casio, nie żart.
A wojownikiem, jaki będzie się bił z kamerzystą, będzie Andrzej!
O, cześć Łysy! Cześć Boxdel! Siema, o siema też, Łysy, nie znam cię, ciebie też nie znam, ale fajnie, w końcu z nim mogę zawalczyć. Y, czemu tam pisze jakiś pałkę? Ja nie jestem jakiś pałkę, kurde, z chuja. Ty, Kamuś, to pizdę dostaniesz dzisiaj. Na stówę, na kurwę ci dzisiaj, szmato jebana.
Andrzej, mógłbyś wyłączyć tą muzykę?
To nie ja siedzę za muzyką, to Grzpolskapa! Grzpolskapa! Wyłącz to gówno!
Pluję ci na matkę, Andrzej, śmieciu.
Ej panowie, spokój, za...
Okej, gościu, weź klej pizdę, bo ja mam tutaj ważne rzeczy do przekazania. Eee, na...
Poczekajmy na koniec muzyki, o już koniec. A więc tak, pierwsze pytanie z czatu. Czy Kamuś rucha małe dzieci?
No dawaj. Co ty, gościu, dajesz za pytania? Nie mógłbym mieć każdą dziwkę w tym świecie. Nie, niepotrzebne mi są dzieci. Weź te pytania. Weź se jebnij w głowę z tymi pytaniami, jebańcu.
Przepraszam, że cię zasmuciłem tym pytaniem, już nie będę tak robić. Dobrą kurwą była królewna?
Hmm, no cóż, mogę powiedzieć, że nasze czarnuchy się dobrze z nią bawiły, hehehe.
Dobrze, czyli królewna fajnie się bawiła, może była trochę lepka od tych substancji koloru białego sprącia, ale kobiety go lubią chyba. A więc Andrzej, co myślisz o swoim przeciwniku? Macie podobno wiele za sobą, jak i wasza ekipa. A i przepraszam za moje pierdzące krzesło, Boxdel poprzednio na nim siedział gruby chuj.
Moja asystentka spytała się mnie, czemu mam maskę Vlada Putnockiego. A po to ją mam, żeby tobie przypomnieć, jak Vlad Putnocki zajebał tego mopa jebanego, dredziastego śmiecia. Wiem, że cię to boli, że go już nie ma na tym świecie, ale musisz się z tym pogodzić. I ogólnie Wiola też jest pewnie w piekle i się z nim smaży, więc twoja kolej będzie, jak ciebie pokonam. Co? A. A w ogóle, kamerzysta, chciałem ciebie czegoś spytać, bo mój dziadek chce zawalczyć z bambusiakiem cfelowym na Fame M M A dwanaście. I ty chyba jako jedyny wiesz, gdzie on jest.
Jak ja mógłbym nie wiedzieć, gdzie jest mój najlepszy kolega? Oczywiście, Bambusiak puka żonę Janka. Ha, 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 ha.
O ty pizdo głupia, ale cię najebie. Przygotuj się na to.
Wow, ależ to jest rewelacja jak w jakimś filmie, tam takie rzeczy nazywa się plot twisty. Kurwa Boxdel, myślę, że już czas dać im porozmawiać ze sobą. Dobra kurwa, masz rację kolego, dajmy im to.
Okej, kamerzysta. Więc yy, moje pierwsze pytanie będzie, czemu chciałeś zniszczyć świat? No odpowiedz mi, kolego, ja chcę wiedzieć, z jakim psycholem będę walczył, więc no gadaj mi tutaj szybko. No mów. Ty myślisz, że to jest zabawne? Na szali jest y, życie milionów osób. A ty, ty masz to w dupie, ty chcesz zniszczyć świat, ty chcesz spowodować chaos. Ty, ty, ty ja cię zniszczę w oktagonie. Z niego już nie wyjdziesz. O, przez to ocalę miliony żyć.
Ech, okej, czy sądzisz, że kamerzysta jest pierdolonym frajerem?
Tak myślę!
Ho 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 ho, to było naprawdę głośne, co ty kurwa Godzilla jesteś, ha ha ha.
Słuchaj mnie, gościu, nieważne czy wygram, czy przegram. W sumie, na koniec końców, tak wygram, bo świat pójdzie się jebać w chaosie, między innymi. Futrzaki wszystko zjedzą, ciebie też w sumie. E, co ja mogę jeszcze dodać? No, twój dziadek ogólnie to jest jebanym śmieciem. No, zabił mi moich ulubionych kolegów. No, to jest, jakim można być śmieciem, żeby zabijać moich najlepszych kolegów? Dredziarz to, to był mój ulubiony kolega. Ja, jakbym był homoseksualistą, to chyba bym, bym, bym go wyjebał w dupę. Taki był do, taki fajny kolega był z niego, a ty z, z Wladem go zaje, zajebaliście. No, zemsta przyjdzie do was. W oktagonie cię dojebie, śmieciu, a później wezmę Vlada.
Przepraszam, że wam głupie chujki przerywam, ale chcę przedstawić wam nagrodę dla zwycięzcy tego pojedynku. Będzie to oczywiście, uwaga, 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 już pokazuję, chwilunia, chwileczka, momencik, minutka, minetka, o, macie oto zwycięzca tego pojedynku zgarnie złotą sztabkę wartą dwustu milionów szylingów australijskich.
Wow, wow, ta sztabka jest już moja, Kamuś. Zapomnij o tym.
Śnij, śnij, śnij dalej, chłopaczku. Zapomnij o tym, ona jest już moja.
Według bukmacherów Kamuś ma większe szanse na zwycięstwo. Co o tym myślisz, Andrzej?
To nie ja, debilu, to tamten. Oczywiście, że ja jestem faworytem, ponieważ ja mam większy fame, większą siłę i w ogóle wszystko mam lepsze.
Jak na to odpowiesz, Andrzej?
Tego debila skwituję jednym ciosem. Mm, no nie wiem, co ja mogę jeszcze o więcej o nim powiedzieć. Przecież to jest taki... Ja, jak ja mam opisać szczegółowo śmiecia? Przecież ja mogę tylko powiedzieć, że on jest śmieciem i jebaną szczotą, jebaną szmatą. No co ja mogę więcej powiedzieć o tym śmieciu? Najebię go w oktagonie i zapomnę o nim.
Nie dam ci o sobie zapomnieć.
We tam sklej pizdę, bo chyba ostatnio widziałem, y, Grzpolska mi przesłał jakiś filmik, jak Najman cię trenuje, ty zjebie, Najman cię najebał. Przecież to jest... Ja... To jest śmieszne, ty typie, Najman cię najebał. Twój trener, debil, zjeb, najebał cię. Weź ty gościu.
A ja ci powiem, że Najman jest jednym z najlepszych wojowników, jakiego spotkałem. I ty pewnie nawet...
Słuchaj mnie, Kamuś. Za to wszystko, co uczyniłeś społeczeństwu, spłoniesz w piekle i ja cię osobiście do niego zawiozę. Najman to jest naczelny polski pajac boksu. Dziwne, że udało mu się w ogóle uciec z Bettendorfu w jednym kawałku. A poza tym, gdzie są twoi koledzy? Na widowni ich nie widzę. Czy my przypadkiem ich wszystkich zajebaliśmy? Oj, jak mi smutno. Zabiliśmy kolegów pewnego szczecińskiego zjeba.
Klej pizdę, zużyty kondonie!
Ach. Tak, tak, wyzywaj mnie dalej. Dawaj, wyzywaj mnie.
Przy face to face nie będziesz taki odważny.
Patrz, to jest twój chuj, taki mały. To jest twój chujek, taki malutki. Moja dziewczyna, twoja dziewczyna mi powiedziała, ha, ha, ha. Takiego chuja masz małego. Ty jebana cioto.